Korytka siatkowe OBO Bettermann G R Magic. Zamontuj trasy kablowe szybciej, łatwiej i pewniej dzięki korytkom siatkowym G R Magic. Znaczący postęp w projektowaniu i montażu koryt kablowych. Opatentowany system połączeń pozwala na instalację dużo większej ilości koryt w znacznie krótszym czasie. Przykładowo prace instalacyjne, które zwykle wymagały czterech dni, przy standardowym systemie łączenia koryt siatkowych wykonano w zaledwie dwa dni przy użyciu korytek G R Magic spełniających jednocześnie wymagania dotyczące ciągłości elektrycznej. Wyobraźmy sobie, ile czasu i pieniędzy możemy zaoszczędzić przy jednoczesnym zwiększeniu elastyczności harmonogramu prac budowlanych. Oszczędności, jakie daje rewolucyjna konstrukcja korytek G R Magic, wynikają z ograniczenia ilości części potrzebnych podczas instalacji. Jest to unikalne, zatrzaskiwane połączenie, które trwale nie tylko łączy, ale również eliminuje czasochłonne i nieporęczne stosowanie nakrętek, śrub i tradycyjnych łączników metalowych potrzebnych do wykonania wzdłużnych połączeń korytek siatkowych. Dzięki zatrzaskiwanej technologii zastosowanej w korytach G R Magic nie ma szans na powstawanie niestabilnych połączeń wynikających z niedokręconych lub brakujących śrub, nakrętek. Po prostu klik, klik i gotowe. W korytkach G R Magic nie ma żadnych kompromisów. Są one dostępne we wszystkich typowych szerokościach, głębokościach i długościach oraz we wszystkich standardowych wersjach wykonania, takich jak ocynk galwaniczny, ogniowo-zanurzeniowy oraz stal nierdzewna i kwasoodporna. G R Magic spełnia wszystkie standardy przemysłowe dotyczące wytrzymałości, maksymalnego ugięcia oraz spełnia, a niejednokrotnie przewyższa wymagania i wytyczne dla klasyfikacji U L, wytrzymałości ogniowej, oceny I S O, C S A i V D E, a także wiele innych. Kiedy wymagane jest uziemienie, zacisk z nakrętką w prosty sposób dołączony do złącza, w którym montujemy przewód uziemiający. G R Magic to kompletna oferta rozwiązań, aby sprostać wymaganiom w każdej sytuacji. Łuki opadające i wznoszące, kolanka, trójniki, czwórniki, wszystko to jest formowane podczas instalacji, zupełnie jak przy tradycyjnych korytach kablowych. Oferowana jest również kompletna gama wsporników, wieszaków mocujących, przegród i pokryw. Wszystko to dostępne opcjonalnie w wielu kolorach i wersjach. Kiedy wszystko jest już połączone, nie ma bezpieczniejszego systemu korytek siatkowych. Aby zapoznać się z pełną ofertą korytek G R Magic, prosimy o kontakt z naszymi specjalistami pod numerem telefonu dwadzieścia dwa trzysta dziewięćdziesiąt siedem czterdzieści dziewięć jeden zero lub odwiedź naszą stronę internetową w w w kropka obo bettermann kropka com lub w w w kropka obo kropka p l.